Chciałbym jeszcze złożyć życzenia dla Koła Gospodyń Wiejskich w miejscowości Chasioki Wielkie. Ale ponieważ tutaj troszeczkę się inaczej wysławiają, no będzie mi trudniej, tak? Ale chciałbym mniej więcej w tym stylu przekazać życzenia dla szanownego towarzystwa, prawda? I tak dalej. A więc po nowinku przez podwórze idą dzieci knurze. Kropki w czapki, malowanki, chcą wyglądać jak pisanki. Knurek sobie podskakuje, ale luja wykrzykuje. A więc ode mnie jeszcze wszystkiego najlepszego. Wesołych świąt, trzodo.